Dzisiaj w Urzędzie Gminy Oława, żeby porozmawiać na temat zalanego i zniszczonego praktycznie boiska w Bystrzycy. Panie wójcie, jak to wygląda stanowisko gminy w sprawie tego właśnie, tej lokalizacji boiska? Czy tam coś będzie naprawiane, czy, czy może będą próby jakiegoś przeniesienia tego boiska w zupełnie inne miejsce?
Nie, jesteśmy zdeterminowani, żeby to boisko y, przenieść z tego kompleksu leśnego, który się znajduje na polderze zalewowym. Utrzymywanie tam boiska nie ma najmniejszego y, sensu, ponieważ no, jakiekolwiek nakłady niweczy za każdym razem woda. Jeśli ta woda się pojawiała raz na pięćdziesiąt czy na sto lat, to nie było problemu. A my teraz mamy w obrębie czterech lat dwie powodzie, dwa zalania terenu polderu zalewowego Lipki Oława i nie ma sensu ponosić tam jakichkolwiek nakładów. Poza tym, że boisko zostało zniszczone, że to te skromne środki, które tam zostały wydane na jego urządzenie, też to, co zrobiliśmy, zostało obrócone w niwecz, to jeszcze ucierpiał most dojazdowy, bo został podmyty przez wodę i droga dojazdowa.
Mhm.
I łącznie w sumie nakłady tam muszą być rzędu kilkuset tysięcy złotych, żeby doprowadzić to do jakiegoś porządku. Otrzymaliśmy pismo z klubu z pytaniem, co dalej z boiskiem w Bystrzycy. Więc tak, ja wspólnie z Radą Sołecką odbyłem spotkanie z nadleśniczym. Rozmawialiśmy między innymi na temat tego boiska.
Mhm.
Zaproponowaliśmy nadleśnictwu zamianę tego terenu położonego w lesie na teren, którym oni dysponują w miejscowości Bystrzyca. I to jest jedna ścieżka docelowego, docelowej lokalizacji boiska sportowego i mini stadionu w Bystrzycy.
Mhm.
Druga kwestia to jest kwestia odkupienia od innego użytkownika, właściciela gruntów, gruntu czy zamiany gruntu, bo to w tej chwili jest realniejsza droga i ulokowania tam boiska. No i trzecia kwestia, którą rozważamy, A która pewnie budziłaby emocje, to jest zrobienie jednego wspólnego boiska dla Janikowa i dla Bystrzycy, bo to jest jeden obszar geodezyjny, miejscowości są położone obok siebie, sąsiadują, nie ma między nimi żadnej granicy, ale tam też jest problem polegający na tym, że tego terenu wokół na stworzenie jakiegoś solidnego zaplecza tam jest mało.
Mhm.
I w obrębie tych trzech, w obrębie tych trzech możliwości się poruszamy. Do nadleśnictwa wystąpiliśmy już formalnie na piśmie. Czekamy na odpowiedź ze strony nadleśnictwa. Jestem umówiony, a to jest sezon trochę urlopowy i to trudno tutaj działać błyskawicznie, w pierwszej dekadzie sierpnia na spotkanie z właścicielem gruntu, którego część ewentualnie można byłoby wykorzystać jako teren na boisko sportowe.
Tak, tak.
Na razie działacze podjęli decyzję, że te mecze będą rozgrywać w Dobrzyniu i o taką zgodę D Z P N-u się formalnie zwrócili.
Mhm. A niech mi pan powie, <clears throat> bo lokalizacja to jedno, y, interesuje nas oczywiście y, jakieś bardziej szczegółowe informacje na temat lokalizacji, ale też są kwestie może takie jak zaplecze gospodarcze, czyli szatnie, prysznice, no i wymogi D Z P N-u w stosunku do, do, do klubu, żeby to wszystko mm, można było zrealizować. Czy, czy władze gminy, czy gmina będzie też starała się pomóc klubowi w ewentualnych negocjacjach y, lub y, przeciągnięciu terminu y, tej, tej, żeby spełnić tą licencję?
Ja zwróciłem się do pana prezesa D Z P N-u z prośbą, żeby ustalając wymogi licencyjne wziął pod uwagę, że część naszego terenu dotknęła klęska powodzi.
Andrzeja Pawłowskiego. Mhm.
I w tym piśmie powoływałem się na przykład zniszczenia przez falę powodziową boiska w Bystrzycy. Myśmy ponieśli tam wcześniej nakłady, na przykład na ogrodzenie tego boiska, aczkolwiek tu za chwilę moja własna refleksja, ponieważ y, to nie jest tylko sytuacja klubu z Bystrzycy, to jest sytuacja wszystkich moich zespołów yy, grających w A-klasie czy w klasie okręgowej. W moim skromnym przekonaniu cały świat dzisiaj odchodzi od yy, odgradzania się płotami yy, Jeśli idzie o płytę boiska od publiczności, a u nas tu naciąga się kluby na nakłady w tego typu celu. Ja czytałem wywiad z panem prezesem, który chwalił się, że wprowadza w dolnośląskiej piłce angielskie wzory. Jeśli mówimy o angielskich wzorach, to proszę mi pokazać angielski stadion, w którym są płoty odgradzające publiczność od płyty boiska. Wymuszanie generalnie na gminach, bo boiska są własnością gmin, myśmy je użyczyli poszczególnym klubom sportowym. Robienia za kilkadziesiąt tysięcy złotych ogrodzeń. U mnie tych zespołów jest kilkanaście, to łatwo sobie policzyć, że nawet tak drobna sprawa kosztuje dużą ilość pieniędzy. Natomiast te wydatki na, na zaplecze sportowe są jak najbardziej sensowne. My deklarujemy, że wspomożemy kluby, ale w przypadku klubu z Bystrzycy no, ewidentną sprawą jest najpierw rozwiązanie sprawy terenu, gruntu, miejsca, na którym będzie można rozgrywać mecze i dopiero potem będziemy mogli mówić o urządzaniu tamtego zaplecza sportowego. Aczkolwiek mam świadomość, Bystrzyca jest największą miejscowością, to jest prawie, proszę Państwa, dwa i pół tysiąca mieszkańców.
Zgadza się.
Tam potrzebny jest porządny obiekt piłkarski. Budujemy tam, budujemy tam niezłe zaplecze sportowe. Jest hala, jest ten mały stadion lekkoatletyczny, są boiska ze sztuczną nawierzchnią. Potrzebne jest też boisko dla uprawiania tego najbardziej masowego sportu, czyli piłki nożnej. I co do tego ja nie mam wątpliwości. Szukamy tylko miejsca, gdzie to boisko w tym momencie można zlokalizować.
No roz, rozumiem. A czy jakieś takie miejsce najbardziej e, konkretne, czyli, czyli najbardziej adekwatne do, do tego, żeby umiejscowić, jest y, i realne? Y, czy, czy władze mają już na myśli coś, coś takiego, czy...
To mówię, generalnie najsensowniejszym byłby teren, którym dysponuje nadleśnictwo. Myśmy panu nadleśniczemu wskazali. On nie wyraził sprzeciwu. Chcemy nie tylko zamienić ten grunt, ale zaoferować jakby, bo ja rozumiem, że będzie potrzebna wycena rzeczoznawcy, żeby określić wartość gruntu i tu, i tu. Wartość gruntu na zalewie będzie nieporównywalnie niższa od wartości gruntu wewnątrz Bystrzycy przy ulicy Leśnej. Nadleśnictwo takim terenem dysponuje. Jeśli będzie zgoda, to podejmiemy decyzję, żeby to sfinalizować. No, czekam na tą odpowiedź, bo tak żeśmy się umówili. Ja rozumiem, że mienie lasów to nie jest wyłączna domena pana nadleśniczego, że on to musi uzgodnić ze swoją regionalną dyrekcją, a być może na szczeblu centralnym, krajowym, więc no nie chcę wykazywać tu nadmiernej niecierpliwości, aczkolwiek czas nas goni. No.
Mhm.
Byłoby dobrze, gdyby tą drugą połówkę sezonu Bystrzyca zaczęła na własnym boisku, w swojej miejscowości.
No, tym optymistycznym akcentem zakończmy rozmowę i czekamy na rozwój wydarzeń. Miejmy nadzieję, że, że piłkarze i kibice już niedługo będą mogli obejrzeć mecze Burzy właśnie w Bystrzycy.
Bystrzycy u siebie. To też jest moje pragnienie.
Dziękuję za, dziękuję za rozmowę E T V.